W co inwestować, gdy świat wariuje? Dziś pogadamy o czymś, co może być największą inwestycją twojego życia. I nie, nie chodzi o bitcoina ani apartament w Warszawie z widokiem na korek. Bo kiedy pytam ludzi, w co najlepiej inwestować, słyszę różne klasyki. W nieruchomości, bo ziemi nie przybędzie. W złoto, bo nie da się go dodrukować. W krypto, bo wujek zarobił na tym tyle, że już nie pracuje. A ja mówię, w siebie. Serio, brzmi jak banał z Instagrama? To trzymaj się, bo zaraz udowodnię, że to najbardziej opłacalna inwestycja. I to nie moje zdanie, to dane. A jak lubisz konkrety, to zostaw łapkę i suba, bo u mnie na kanale mówimy o finansach bez ściemy, ale z humorem. Zacznijmy od realiów. W Polsce coraz więcej ludzi rozumie, że trzymanie pieniędzy w skarpecie się nie opłaca. Aż osiemdziesiąt sześć procent Polaków uważa, że lepiej inwestować niż kisić oszczędności pod materacem. Ale tylko czterdzieści sześć procent z nas faktycznie inwestuje w jakiekolwiek produkty – akcje, obligacje, fundusze czy złoto. Co nas powstrzymuje? Strach, brak wiedzy, złe doświadczenia. sześćdziesiąt osiem procent uważa, że inwestowanie wymaga ogromnej wiedzy, a sześćdziesiąt procent nie zna nikogo, kto inwestuje. A przecież mamy dwudziesty pierwszy wiek, YouTube, podcasty, newslettery. Wiedza jest na wyciągnięcie ręki. Ale dobra, zanim przejdziemy do tej legendarnej inwestycji w siebie, sprawdźmy, gdzie Polacy faktycznie lokują swoje pieniądze. I czy to naprawdę działa. Jeśli myślisz, że wszyscy Polacy grają na giełdzie albo trzymają krypto w portfelu, no nie do końca. Z danych z dwa tysiące dwudziestego piątego roku wynika, że jesteśmy raczej ostrożni. Aż osiemdziesiąt dwa procent z nas woli mniejszy zysk, byle ryzyko też było mniejsze. Czyli zamiast szampana z giełdy, herbatka z obligacji. Oto jak wygląda nasz inwestycyjny krajobraz. Fundusze inwestycyjne. czterdzieści procent Polaków wybiera tę opcję. Często przez banki, a coraz częściej przez tanie E T F-y. Nie musisz sam wybierać spółek. Fundusz robi to za ciebie. Waluty obce. Też czterdzieści procent trzyma kasę w euro lub dolarze. Czemu? Bo złoty czasem tańczy jak chce. Raz cztery złote za euro, innym razem prawie pięć. Więc Polacy robią swojski hedging. Na czarną godzinę. Obligacje skarbowe trzydzieści trzy procent wybiera tę formę. I to nie przypadek. W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku sprzedaż detalicznych obligacji osiągnęła rekordowe osiemdziesiąt dwa i sześć dziesiątych miliarda złotych. Bo jeśli możesz dostać odsetki na poziomie inflacji, to czemu nie? Akcje giełdowe. trzydzieści procent Polaków inwestuje w akcje. Czasem samodzielnie, ale często przez fundusze. G P W ma już ponad trzydzieści lat, więc mamy doświadczenie, ale też siniaki po bessach. Nieruchomości, tu ciekawostka, inwestuje w nie około trzydzieści procent inwestorów, a nie osiemdziesiąt procent, jak twierdzi twój wujek z grilla. Bariera wejścia jest wysoka, ceny mieszkań szaleją, ale nadal wielu widzi w tym pewniaka. Kryptowaluty osiemnaście procent dorosłych Polaków inwestuje w krypto. I nie, to nie tylko dzieciaki z TikToka. Polska jest w europejskiej czołówce pod względem liczby użytkowników giełd krypto. Trochę jakbyśmy lubili emocje albo szybki zysk. Alternatywy, dzieła sztuki, whisky, zegarki. Tak, ale to nadal nisza. Około trzech do pięciu procent. Raczej dla pasjonatów lub bogatszych inwestorów. Więc jak widzisz, Polacy nie są już tylko oszczędzaczami. Inwestujemy coraz częściej i coraz ciekawiej. Ale pytanie brzmi, czy któraś z tych strategii faktycznie daje przewagę nad inwestowaniem w siebie? O tym w następnej części. Nieruchomości, lokaty, złoto. Stabilne czy przereklamowane? Zacznijmy od świętego grala polskich inwestorów. Nieruchomości. Ziemi nie przybędzie. Mieszkanie zawsze zyska. To hasło słyszał każdy, kto ma rodzinę z kredytem. I rzeczywiście, przez lata ceny mieszkań rosły jak szalone, zwłaszcza w dużych miastach. Ale dziś wejście w nieruchomości to już wyzwanie. Drogo, trudno, często na kredyt. Mimo to aż trzydzieści procent inwestorów w Polsce trzyma kapitał w nieruchomościach. Klasyka. Kupno mieszkania pod wynajem, działka na przyszłość, czasem nawet zagraniczna przygoda. W dwa tysiące dwudziestym drugim Polacy kupili prawie trzy tysiące mieszkań w Hiszpanii. Ale pamiętaj, nieruchomości to mało płynna inwestycja. Nie sprzedasz mieszkania z dnia na dzień. Do tego dochodzą remonty, najemcy, podatki. Czyli nie taki święty spokój, jak się wydaje. A co z klasykami naszych dziadków? Lokaty i obligacje. Przez lata oprocentowanie lokat było jak herbata z trzeciego parzenia, jeden procent, może dwa. Ale po inflacyjnym szale dwa tysiące dwudziestego drugiego do dwudziestego trzeciego sytuacja się zmieniła. Stopy procentowe w górę, a z nimi lokaty na sześć do siedmiu procent. Dziadek z szufladą nagle został inwestorem. Jeszcze ciekawsze są obligacje skarbowe indeksowane inflacją. Kto kupił takie papiery w dwa tysiące dwudziestym drugim, mógł w dwa tysiące dwudziestym trzecim dostać odsetki liczone od inflacji rzędu piętnaście procent. To więcej niż niejeden fundusz. Nie dziwi więc, że w dwa tysiące dwudziestym czwartym Polacy wykupili obligacje za osiemdziesiąt dwa i pół miliarda złotych. To rekord. Dlaczego? Bo to bezpieczne, elastyczne, a państwo, miejmy nadzieję, nie zbankrutuje. A teraz złoto. Złoto wraca do łask, gdy świat wariuje. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Polacy kupili ponad osiemnaście ton złota, dwa razy więcej niż dwa lata wcześniej. Ludzie bali się inflacji, więc zamiast trzymać złotówki, kupowali sztabki, monety i chowali w sejfach. A niektórzy pewnie zakopali w ogródku. Złoto nie płaci odsetek, nie generuje cash flow, ale daje poczucie bezpieczeństwa. Nie da się go dodrukować, nie zależy od żadnego rządu. Choć oczywiście też potrafi tracić na wartości, więc nie jest magiczne. Wniosek?
Te klasyczne aktywa mają sens, ale nie są wolne od wad. Potrzebujesz kapitału, cierpliwości i świadomości ryzyk. W części czwartej pokażę, jak wygląda życie z giełdą i funduszami i czemu inwestowanie może działać albo zniszczyć ci nerwy. Giełda. Jednym kojarzy się z Wall Street i wielkimi pieniędzmi, innym z nerwicą i wykresami dwadzieścia cztery siedem. A jak jest naprawdę? Polska giełda G P W działa już ponad trzydzieści lat. Kto zainwestował w latach dziewięćdziesiątych mógł sporo zyskać, ale też poznać smak bessy. Przykład? C D Projekt. Przez chwilę wszyscy myśleli, że będą rentierami dzięki Wiedźminowi, a potem, no cóż, życie zweryfikowało kurs. Obecnie około trzydzieści procent Polaków inwestuje w akcje, choć często nie bezpośrednio, tylko przez fundusze. I to jest ważny trend. Fundusze inwestycyjne ma aż czterdzieści procent Polaków. Wiele osób nawet nie wie, że ma fundusz, bo kupiło na przykład polisę inwestycyjną albo program emerytalny w banku. Fundusz to wygoda. Ktoś inny zarządza twoimi pieniędzmi, ty śpisz spokojnie. Przynajmniej teoretycznie. Coraz większą furorę robią E T F-y, czyli fundusze indeksowe. Zamiast wybierać konkretne spółki, kupujesz cały indeks, na przykład WIG dwadzieścia albo S i P pięćset i trzymasz długoterminowo. To tak zwane inwestowanie pasywne. Nie śledzisz newsów codziennie, nie panikujesz, gdy spadnie o trzy procent, a dane pokazują, że w długim okresie E T F-y często biją aktywnych inwestorów, zwłaszcza po uwzględnieniu prowizji. Ale giełda bywa zdradliwa. Niektórzy próbują sił w day tradingu. Kupują, sprzedają, kupują, sprzedają. Tylko dwa procent inwestorów w Polsce robi to regularnie. Reszta? Kilka transakcji rocznie i spokojniejszy sen. Pamiętaj, giełda to nie kasyno, ale emocje są jak w Vegas. Zyski są możliwe, ale bez planu. Łatwo się sparzyć. Dlatego coraz więcej ludzi szuka czegoś bardziej przewidywalnego, a jednocześnie chce się rozwijać. I tu dochodzimy do najważniejszego punktu naszej serii. W części piątej pokażę, dlaczego inwestowanie w siebie może dać największy zwrot z inwestycji. Większy niż E T F-y, złoto i nawet kawalerka na Mokotowie. No dobra, zobaczyliśmy, jak inwestują Polacy. Od obligacji po bitcoina, od mieszkań po fundusze. Ale teraz czas na creme de la creme. Coś, co daje największy zwrot i najmniejsze ryzyko. Mówię o inwestowaniu w siebie, nie w nowy iPhone, nie w zegarek. W siebie, w wiedzę, umiejętności, zdrowie, rozwój. To wszystko, co zwiększa twoją wartość, nie tylko na rynku pracy, ale też w życiu. I to nie jest coachingowy slogan, to twarde dane. W badaniu Polak Inwestor dwa tysiące dwudziestego trzeciego Połowa inwestujących wskazała, że najczęściej inwestuje właśnie w rozwój osobisty. Kursy, kwalifikacje, języki, kompetencje. W szerszej skali sześćdziesiąt osiem procent Polaków deklaruje, że inwestuje w siebie w jakiejś formie. sześćdziesiąt trzy procent uczy się czegoś nowego. pięćdziesiąt cztery procent rozwija pasję. czterdzieści jeden procent dba o formę fizyczną. I uwaga, osiemdziesiąt trzy procent tych osób nie wydaje więcej niż pięćset złotych miesięcznie. Czyli wystarczy czas, książka za czterdzieści złotych albo dobry kurs online. To właśnie tutaj pojawia się ten legendarny cytat Warrena Buffetta. Wszystko, co inwestujesz w siebie, zwraca się dziesięciokrotnie. I wiesz co? On miał rację, bo to jedyna inwestycja, której nie opodatkują, nie zdewaluje jej inflacja i nikt ci jej nie ukradnie. Twoje umiejętności to kapitał, który nie znika w kryzysie, wręcz przeciwnie, w kryzysie stajesz się cenniejszy. Umiesz więcej, rozumiesz więcej, potrafisz więcej. I teraz mała, ale ważna uwaga. Ten materiał nie jest poradą inwestycyjną. To moje doświadczenia i rzetelnie sprawdzone dane. Zawsze podejmuj decyzję świadomie i na własną odpowiedzialność, tak jak z każdą inwestycją. A skoro już o odpowiedzialności mowa, jeśli doceniasz ten materiał, to zostaw lajka, subskrybuj kanał i kliknij dzwoneczek. To dla ciebie sekunda, a dla mnie ogromna motywacja, żeby dalej tworzyć konkretne, merytoryczne treści. Dzięki. A teraz czas na końcówkę. Pokażę ci historię dwóch ludzi, którzy wybrali różne ścieżki i tylko jeden z nich faktycznie wygrał. Poznajmy dwóch gości, Janek i Marek. Startują z tego samego miejsca, podobne wykształcenie, wiek, możliwości, ale każdy wybiera inną drogę. Janek od początku inwestuje w klasykę, kupuje trochę akcji, wrzuca coś w kryptowaluty, oszczędza na wkład własny i kupuje mieszkanie na wynajem. Działa rozsądnie, ma portfel inwestycyjny, ale zostaje na tym samym stanowisku przez lata, bo nie rozwija nowych kompetencji. Marek z kolei idzie inną drogą. Robi dodatkowe kursy, uczy się angielskiego i programowania, zdobywa certyfikat i zmienia branżę. Po kilku latach awansuje, zmienia pracę na lepiej płatną, zakłada swój biznes. Zarabia znacznie więcej niż Janek i ma środki, by inwestować w akcje, złoto, a nawet w nieruchomość. Morał? Inwestując w siebie, zwiększasz swoje możliwości zarabiania. Jedna nowa umiejętność może podwoić twoje dochody. A satysfakcja, pewność siebie i niezależność? Bezcenne. To właśnie dlatego najlepszą inwestycją w życiu jesteś ty sam.
Nie mówię, że masz rzucać wszystko i kupować książki coachingowe, ale jeśli dziś poświęcisz czas na rozwój, naukę języka, lepsze zarządzanie budżetem, nowe umiejętności, to jutro możesz zyskać coś, czego nie da ci żadna lokata ani E T F, bo wiedza nie traci na wartości. I jak mówi stare polskie przysłowie, czego się Jaś nie nauczy, tego Jan nie będzie umiał. Tylko że teraz możesz być i Jasiem, i Janem w tym samym czasie. Podsumowanie: inwestuj w różne aktywa, dywersyfikuj, ale przede wszystkim inwestuj w siebie. To najbezpieczniejszy i najpewniejszy zwrot w każdym cyklu gospodarczym.